Dżemik zaczyna się gotować truskawkowy. Tak naprawdę to już drugi garnek, taki wielki gar. No i wam powiem, że oczywiście moje tutaj prace, działania związane z działaniami związanymi z pracami na siedlisku, no chyba zrozumieliście, bo ja słabo to, co powiedziałem. Towarzyszy mi zawsze Maryśka, tak Marysia? Tak, ugniatała ogórki, ziemniaczki w ogródku, pieliła, a teraz mi pomaga przy robieniu dżemu z truskawek. No ale dobrze, starczy tego gadania, bo mi tutaj dżem się przepali. A to już będzie kolejny garnek spalony. A to już jest ostatni. Dobry. Mi dobrego dnia wam życzę.